Wiecie, czego prawo karmy, tak, tej, która rzekomo wraca, może nas nauczyć o typie partnerów, jakich sobie wybieramy, jacy nam się podobają? To najpierw warto by się przyjrzeć, czym jest prawo karmy, bo dużo ludzi bardzo błędnie je interpretuje. Zdaniem wielu ludzi karma oznacza, że jeśli zrobisz coś złego, przytrafią ci się złe rzeczy, na przykład ktoś z tobą zerwie, bo ty zerwałeś z kimś innym. Ale to nie działa w ten sposób. W karmie chodzi bardziej o nasz sposób myślenia w momencie, gdy podejmujemy jakąś decyzję. Jeśli dokonujemy wyboru, czy przystępujemy do działania z właściwym zrozumieniem albo bez niego, uzyskujemy reakcję opartą na tym wyborze. Jeśli na przykład ukryjesz przed swoim partnerem, że idziesz na imprezę, a potem wpadniesz tam na najlepszego przyjaciela i ta osoba wyjawi, że cię widziała, to twój partner się zdenerwuje i to jest właśnie karma w działaniu. Dokonałeś wyboru i musisz żyć z jego konsekwencjami. Tłumacząc więc tą ideę już tak w zupełnie prostych słowach, karma oznacza prawo przyczyny i skutku, tego, że podejmując jakieś wybory, musimy się liczyć zawsze z ich konsekwencjami. Ale jak zasada karmy ma się do tego, jakie typy ludzi są dla nas pociągające i dlaczego najczęściej próbujemy właśnie z nimi wchodzić w relacje? Wrażenia, które wytwarzamy w młodości, podpowiadają nam, jak powinna wyglądać miłość i z jakimi uczuciami powinna się wiązać. Sugerują nam, co jest atrakcyjne, a co odpychające, jak powinniśmy traktować innych i sami być traktowani. Ale jeśli nie rozumiemy, w jaki sposób wytworzyły się nasze wrażenia i jak dokonujemy wyborów, wciąż powtarzamy tę samą karmę. Te same wrażenia prowadzą do tych samych wyborów. To cytat z bardzo fajnej książki, która zainspirowała moje dzisiejsze rozważania. 8 zasad miłości Jaya Shetty'ego, byłego indyjskiego mnicha, autora bestsellera Zacznij myśleć jak mnich. Autor, obecnie bardziej znany jako pisarz, mówca, coach, przedstawia w niej swoje spojrzenie na zjawisko miłości z perspektywy filozofii Dalekiego Wschodu, z perspektywy praktyki mnicha dalekowschodniego, a więc wszystkiego tego, czego nauczyła go medytacja, próby zapanowania nad swoim umysłem i zobaczenia rzeczy takimi, jakimi w rzeczywistości mają być. Myślę, że może to być bardzo ciekawa pozycja dla wszystkich nie tylko zainteresowanych zjawiskiem miłości, ale lubiących wschodnie spojrzenie, odrobinę filozofii i zastanawiających się na przykład nad takimi pytaniami jak dlaczego pewne schematy ciągle powtarzają się w naszych związkach, czemu na przykład ciągle wiążemy się z bardzo podobnym typem ludzi. Link do tej książki znajdziecie w opisie tego materiału, ja bardzo polecam. A ja dzisiaj na bazie jednej z 8 lekcji chciałbym się przyjrzeć 5 typom ludzi, którzy bywają bardzo atrakcyjni, ale też w spotykaniu się z nimi zawarta jest pewna lekcja, której jeżeli nie zrozumiemy, to będziemy ją ciągle w nieskończoność powtarzać. Typ pierwszy. Buntownik. Kojarzycie urok buntownika albo, to absolutnie dotyczy w równym stopniu też kobiet, Buntowniczki, osoby, która zdaje się żyć jakby poza systemem, w którym uwięzieni są wszyscy pozostali, w tym my. W filmie Koszmar minionego lata pojawia się taki dość zabawny, ale i znamienny dialog. Dziewczyna mówi do swojego przyjaciela: nie podoba mi się to. Wyjedziesz i zadurzysz się w jakiejś ubierającej się na czarno, pokrytej tatuażami, noszącej kolczyki gdzie tylko się da, studentce filozofii. Na to jej przyjaciel odpowiada: brzmi atrakcyjnie. Zobaczmy, że takie zbuntowane, antysystemowe, atrakcyjne jednostki to częsty motyw literacki, filmowy czy nawet wizerunkowy. W archetyp ten wpisuje się na przykład Heathcliff z Wichrowych Wzgórz, Tyler Durden z Podziemnego Kręgu, tytułowa Wednesday czy po prostu wielu dzisiejszych raperów, raperek i innych influencerów. Tak z perspektywy psychologii można znaleźć wiele argumentów, dlaczego tego typu jednostki mogą być bardzo pociągające. Takie osoby po pierwsze wydają się bardzo pewne siebie i wyróżniają się po prostu z tłumu. Bardzo ciekawa jest też taka psychoanalityczna teoria, która zakłada, że szczególnie atrakcyjne są dla nas te cechy, które sami chcielibyśmy mieć u siebie, ale na przykład czujemy, że ich nam brakuje i bardzo często chcielibyśmy mieć więcej odwagi, czuć więcej wolności, bardziej zachowywać się nonkonformistycznie, w sposób, jaki być może pozwoliłby nam bardziej cieszyć się życiem, ale nie potrafimy. Dlatego tak bardzo osoby, które przynajmniej wydaje nam się, że takie właśnie są, mogą być dla nas interesujące. No dobrze, ale co do tego, że typ buntownika, buntowniczki może być atrakcyjny, nie trzeba chyba nikogo przekonywać, ale jaka lekcja może płynąć ze spotykania się z taką osobą? Czy to na pewno odpowiednia osoba do budowania czegoś poważniejszego? To, że pociąga nas ktoś, kto nie zgadza się z systemem, niekoniecznie musi być błędem. Ale jeśli masz nadzieję, że przygody i tajemnice ustąpią miejsca lojalności i odpowiedzialności, pora wyciągnąć wnioski z dokonanych wyborów. Autor zwraca uwagę, że sporo osób może mieć historię prób budowania poważniejszych związków z tego typu osobami, ale ta relacja, pomimo tego, że na początku wydawała się wyzwaniem, przygodą, później nie potrafiła się skleić w coś stabilnego. Jego sugestią w myśl przytaczanej przeze mnie chociażby psychoanalitycznej teorii jest, żeby zastanowić się, spróbować zrozumieć, czego tak naprawdę oczekujemy od takiego związku, od takiej osoby, przeciwko czemu być może my sami chcemy się zbuntować, ale nie potrafimy. To może być dużo lepszy punkt wyjścia do tego, żeby stworzyć wartościową relację. Typ drugi. Ścigany. Czasem pociąga nas ktoś, kto jest emocjonalnie, a nawet fizycznie niedostępny. Taka osoba jest w ciągłym ruchu, ale zatrzymuje się na wystarczająco długo, byśmy ciągle mieli nadzieję. Jesteśmy nią zachwyceni, więc przekonujemy samych siebie, że się nagle zatrzyma i poświęci nam czas i uwagę. Wierzymy, że gdy w końcu się na nas skupi, zakocha się w nas. Angażujemy się więc w ciągłe podążanie za takim człowiekiem. Taki romantyczny pościg za kimś niedostępnym może być bardzo angażujący, ekscytujący, bo dostarcza nam też wielu różnych emocji. Problem w tym, że ciągle goniąc jakiegoś człowieka, tak naprawdę nigdy nie mamy okazji naprawdę go poznać, zobaczyć, czy w ogóle pasujemy w rzeczywistości do siebie i mamy przynajmniej teoretyczną szansę zbudować coś wartościowego. Antropolożka Helen Fisher tłumaczy to zjawisko następująco. Granie trudnego do zdobycia wywołuje zjawisko nazywane wabieniem przez frustrację. Bariery bowiem nasilają uczucie romantycznej miłości. Pewnie dlatego, że gdy nagroda jest odroczona, ścieżki w mózgu związane z przyjemnością, energią, skupieniem i motywacją ciągle działają. Warto jednak dodać, że jak pokazują badania, nie ma żadnych dowodów, że tego typu proces sprzyja później budowaniu trwałej, silnej więzi. Co jeszcze może stać za naszą motywacją do podążania za kimś niedostępnym? Bardzo mocno zgadzam się z wnioskami autora Jaya Shetty'ego. Jeśli ekscytuje cię pościg, bądź świadom tego, co wybierasz. Gdy ktoś jest niedostępny, to ogólnie tak już zostanie. Czy ktoś taki cię pociąga, bo szukasz kogoś, kto jest równie zajęty jak ty? A może wychowywałeś się z niedostępnym rodzicem i wydaje ci się, że tylko na taką miłość zasługujesz? Ponownie, kluczem do uwolnienia się z powtarzanego schematu jest zrozumieć, dlaczego tak naprawdę coś nas pociąga i czego w rzeczywistości dla siebie chcemy, czego rzeczywiście szukamy. Typ trzeci. Projekt. Może spotkaliście się z takim stereotypem, że kobiety, patrząc na potencjalnych kandydatów, mężczyzn do związku, patrzą na nich jak na takie niedokończone projekty, nad którymi będą mogły popracować i udoskonalić ich sobie.
Czy to przedmiotowe?
Masz rację. Może to brzmieć dość przedmiotowo, ale wcale nie jest tak, że mężczyźni nie zachowują się w podobny sposób, wybierając partnerki do relacji. Na przykład bardzo często dla wielu mężczyzn atrakcyjna będzie kobieta, dla której oni mogą pełnić rolę, nazwijmy to ratownika, co również jest dość wbrew pozorom przedmiotowe. Brzmi to dość przedmiotowo i słusznie, ale wcale nie jest tak, że mężczyźni też podobnie nie podchodzą do kobiet. Na przykład dla wielu mężczyzn dość atrakcyjne mogą być kobiety, dla których oni mogą pełnić rolę takiego ratownika, mogą je ratować i to również jest dość przedmiotowe traktowanie tej drugiej osoby, którą chce się ratować i znów urabiać trochę pod siebie. Co w tym jednak atrakcyjnego? Dominowanie w związku podbudowuje nasze ego i sprawia, że czujemy się ważni. Nie wymaga od nas, żebyśmy zadawali sobie pytania albo stosowali się do sugestii partnera, ale ostatecznie to przeszkadza w wytworzeniu stałej więzi. Pociąga nas bardziej dynamika niż osoba. Choć często może nam się wydawać, że chcemy opiekować się drugą osobą, chcemy ją prowadzić dlatego, że mamy dobre serce, to tak naprawdę pokazuje to, że bardzo często nie jesteśmy gotowi na prawdziwy, równorzędny związek i bezpieczniej czujemy się w takiej dominującej roli. Autor 8 Zasad miłości słusznie zauważa, że jeżeli podoba nam się rola opiekuna i przewodnika, to możemy ją znaleźć w innych aktywnościach i zawodach. Autor 8 Zasad miłości słusznie zauważa, że jeżeli podoba nam się rola przewodnika, opiekuna, to możemy ją znaleźć w innych zajęciach, w innych zawodach, nie traktując wcale protekcjonalnie swojego potencjalnego partnera. Typ czwarty. Fuckboy, fuck girl. Czy typ bardzo otwartej seksualnie osoby, partnera jest atrakcyjny? Nie dla każdego, ale dla wielu ludzi jak najbardziej. Ponownie stereotyp głosi, że to mężczyznom zależy bardziej na seksie i chociaż jest to spore uproszczenie, to jednak badania naukowe zdają się dostarczać argumentów, dlaczego tak może się dziać. Mężczyźni mają ogólnie niższy poziom oksytocyny niż kobiety, ale seks sprawia, że u mężczyzn rośnie on gwałtownie o ponad 500%. Czujemy się sobie bliżsi chemicznie, nawet jeśli nie jesteśmy sobie wcale bliżsi emocjonalnie. Ponadto hormon ten tymczasowo blokuje negatywne wspomnienia i odczucia, sprawiając, że wszystko widzimy przez różowe okulary. No dobrze, można by więc zapytać, gdzie wady takiej sytuacji? Otóż oksytocyna może być hormonem błędnych decyzji. Dalej myślisz, że będzie w porządku, bo ten hormon daje ci poczucie bezpieczeństwa i nie widzisz znaków ostrzegawczych wysyłanych przez tę osobę, które mówią: nie można mi ufać. Ciężko zaprzeczyć, że seksualność jest ważnym obszarem życia i związku romantycznego, ale jeżeli nadmiernie się na niej skupimy, możemy zacząć przeoczać inne istotne sygnały i znów powtarzać cały czas te same błędy. Typ piąty. Zamożny. Dlaczego bogactwo jest atrakcyjne? Warto zwrócić uwagę, że bogactwo nie musi oznaczać tylko i wyłącznie posiadania pieniędzy. Autor, cytując dalekowschodnią naukę, wyróżnia 6 typów tak zwanego bogactwa. Są to wiedza, sława, zamożność, piękno, siła i wyrzeczenie. Pewnie łatwo sobie przypomnieć teraz sytuację, w którym osoba posiadająca chociaż jeden z tych, nazwijmy to, typów bogactwa, mogła być dla nas już bardzo atrakcyjna. Z perspektywy psychologii ciekawie tłumaczy to tak zwany efekt aureoli, który oznacza, że na podstawie jednej cechy danego człowieka zaczynamy przypisywać mu różne inne cechy. Na przykład często wierzymy, że osoby piękne nie mogą być złe, muszą mieć dobre serca, albo te inteligentne będą sprawiedliwe, lub też ludzie zamożni najprawdopodobniej są pracowici, choć nie mamy ku temu żadnych innych przesłanek. Ta przytaczana przez autora nauka o 6 typach bogactwa, której nazwy niestety nie dam rady wymówić, ma nas uczyć przede wszystkim o tym, jak omylne, jak zaślepione bywa nasze pożądanie. Możesz znać wszystkie sukcesy i osiągnięcia partnera, ale to go nie definiuje jako jednostki. Pociąg do naszych partnerów ze względu na to, co mają albo co osiągnęli, nie jest złym początkiem, ale nie jest też dobrym końcem. Podsumowując te 5 typów, z których każdy nie jest sam w sobie zły, ale zawiera się w nim pewnego rodzaju pułapka, pewnego rodzaju zaślepienie, na które warto zwrócić uwagę, bardzo podoba mi się myśl autora, który stwierdza, że kiedy już odkryjemy, czego właśnie chcemy tak naprawdę od naszego partnera, co nas tak bardzo w nim pociąga, to to powinna być pierwsza rzecz, którą powinniśmy postarać się sami dać sobie. Może to brzmieć trochę abstrakcyjnie, ale jeżeli odkryjemy, czego tak naprawdę nam brakuje i jak możemy to poczucie braku, pustki sami w sobie uzupełnić, to może nas to bardzo mocno uwolnić od różnych wzorców, od różnego podążania za pewnego rodzaju typami ludzi i możemy wtedy dużo trzeźwiej spoglądać na sytuację, dużo bardziej rozmyślnie wybierać sobie partnerów. Mocno w książce Jaya Shetty'ego mnie to zaskoczyło o tyle, że jest to trochę lekcja, którą sam przeszedłem w swoim życiu, coś co odkryłem podczas lat swojej psychoterapii, że był taki pewien typ osoby, który bardzo mnie przyciągał, z którym tworzyłem dość destrukcyjne relacje i cały czas przez lata swojego życia wracałem do tej podobnej sytuacji, aż nie będę tutaj teraz opowiadał za dużo, ale odkryłem właśnie jedną z takich rzeczy, które bardzo mnie pociągają, a które przede wszystkim powinienem odkryć w sobie, na które w pewnym sensie powinienem sobie pozwolić w swoim życiu, które powinienem w sobie przede wszystkim pielęgnować. Bardzo mocno zmieniło to, myślę, że na lepsze, moje podejście i to, jak po prostu sam się czuję w swoim życiu i w relacjach, jakie staram się budować. Jeżeli zaciekawiła Was książka 8 Zasad miłości, lubicie takie podejście mocno oparte i o odkrycia psychologii, i o filozofię Dalekiego Wschodu, to bardzo Wam tę książkę Jaya Shetty'ego polecam. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. A ja jestem ciekaw Waszej opinii, jakie Wy jeszcze typy, archetypy ludzi, cech, które bywają bardzo atrakcyjne, ale przy tym będące pewną pułapką, będące być może dla nas trochę destrukcyjne dostrzegacie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. A ja się już będę żegnał, będę bardzo zobowiązany za wszystkie subskrypcje, za wszystkie kciuki w górę i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.